Wszyscy pamiętamy, jak w dzieciństwie na każdym kroku przypominano nam o myciu zębów. Ale czy warto to robić? Tak! W przeciwnym razie możecie wyglądać tak. Lub tak. A tu kolejny przykład. Koleś na Tajwanie nie miał w zwyczaju myć zębów. Pewnego razu po zjedzeniu guavy rozbolał go ząb. Mężczyzna poszedł do lekarza i ten postanowił usunąć mu ósemkę, która sprawiała problem. Po tym jak dentysta wyciągnął ząb mądrości z tego niezbyt mądrego pacjenta, okazało się, że rośnie w nim mała roślinka. Kiełek miał około 10 dni. Nie wierzycie? Oto zdjęcie. Tak, przypatrzcie się dokładnie temu paskudztwu. A teraz sio do łazienki wyszorować zęby!